Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2013. Dzisiaj są ze mną Adrian,
Cześć.
Damian
Hejka.
i Matthew.
Cześć.
Dzisiaj się spotykamy tutaj na sezonie szóstym i co będziemy robić? Adrian może powie?
Ja będę dzisiaj kosił pole. Kosił.
<laughs>
<laughs>
No on będzie właśnie, on jest taki odrzutek i będzie kosił sam pole, a my tutaj po kolei będziemy się zajmować trawą, czyli przetrząsanie, zgrabianie i od razu automatycznie prasowanie. Czyli można powiedzieć, że pojedziemy w takim rządku, ile się uda. No dobra, no to co, no to Matthew wsiadaj, bo ty musisz pierwszy jechać.
Ja sobie odczepię widły.
To jedzie Waltron. Ty wiesz co, tą Waltrą zostaw prasę.
Ja.
Albo w sumie...
No.
A, już pal licho. No, chciałem tam mu tą przyczepę opróżnić.
No, jedź.
Ale już trudno. Na tą jedziemy najpierw? Okej. Matthew się chyba zgubiłeś.
No trochę.
A jedź do końca ulicą, to może znajdziesz łąkę. Dobra, ja już jestem na miejscu. <clears throat> Poczekam na ciebie.
Gdzie tu jest wjazd teraz?
Ładuj się.
Ale małe te drogi są.
No, wąskie mega.
Szerokie te opony ma i... Aha, spoko. Idę na prawo.
Nie wiem, czy uda mi się robić z tego rządek. Coś tam się udało.
O mój Boże.
Prasujesz od razu, nie?
No. Kawałek przejechałem, już mam 59%.
Co ty gadasz?
Żartuję.
Pewnie było w prasie już.
O mój Boże. Za szybko.
O, kogoś ucięło. Tylko kogo?
Co?
Ja jest.
Coś mi zwiesiło. Matthew jesteś?
Jestem.
No, ledwo cię słychać. Damian?
Jestem.
A Adrian?
Jestem.
To co tam słyszałem na Skype'ie?
Aha, dobra.
Ale jaja, nie mogę się wydostać.
Cofnij sobie.
No właśnie próbuję.
Masz linkę?
Co jest? Weź mnie popchnij.
Czekaj. Wywal baluta.
O, dobra, już sobie poradziłem.
Tu się by przydał forest mod.
No na cholerę.
Taki leśny klimat. Jeszcze te ładne ptaki.
Nie wiem, dla mnie bez sensu jest ten mod w ogóle do LS-a.
O!
Po co mod lasów w symulatorze farmy?
Nie wiem.
Jak ktoś chce sobie, kurde, w symulator lasu pograć, to sobie kupuje symulator lasu, nie?
Ten symulator lasu jest tak dopracowany.
<laughs> No słyszałem, że jest beznadziejny. Ale to nie powód, żeby mieszać to kurde z LS-em, nie?
No. Mieszacze. Ta praca wszystko zbiera.
Matthew dwójką jedziesz?
Tak,
<laughs> Ledwo go słychać.
Mamy myjkę.
Nie. A co, Waltra ci się nie podoba?
Przydałaby się. Fajna jest, ale by się ją trochę umyło, no. Pod koniec sezonu, o.
<laughs> Nie, ja ci powiem, że jak jest brudno, to ma taki klimat.
No. Taki wiejski.
No, taki wiejski. Upierdolony jak stół u Durczoka.
Tylko lusterka w niej nie działają, szkoda.
Co ci nie działa?
Lusterka. Tylko na oryginalnej pewnie.
Nie, no żadne chyba nie działa lusterko.
Mam klasa z modów, to działają.
A no ja też miałem klasa, który działał lusterko. A! Ręka mi się pogubiła, nie wiedziałem co robię.
Ale poskrabiane, przytrząsnięte, ładnie.
Tutaj wokół tego drzewa to tak już nie musisz skrupulatnie robić. Ups. Dobra, Matthew, jedziemy na tamtą łąkę.
O, ale zbugowana ta prasa.
Co jest?
Zbugowana trochę.
Czemu?
Podbieracz w prasie. Pozbiera mi jeszcze więcej. Znaczy nie więcej, tylko szerzej.
No to może tak jest zrobione.
No.
Nie, często ludzie właśnie jak robią mody, to poszerzają po prostu na przykład sobie specjalnie. I jak wiesz, jakiś edit pobrałem akurat, gdzie ktoś to zrobił. O, tura jeszcze nie sprzedałem od tura. Nadal stoi pod drzewem.
O kurde, źle pojechałem.
Te drogi, te duże są zbugowane w niej, w tej mapie.
A co, podskakujesz?
Nie, jadę sobie, teraz bym leciał z 40 ponad, ale lecę sobie 30. O, teraz przyspieszyłem.
On to nie wiem.
Ja pierdolę, tylko źle pojechałem. O.
Dużo ci tam do tego prasowania zostało?
Mi?
No.
Ile pojechałem? Jestem na końcu mapy.
Dać dziecku traktor, no.
No co?
No dać dziecku traktor.
Bo te drogi są powalone.
Tak, tak, drogi. Mhm.
No tak. Ja drogą jeżdżę. Tylko źle skręciłem, nie w tą drogę. Uhu. Pod górkę nie podjadę.
Matthew, co tak mało mówisz?
Mikrofon.
<laughs> Znowu go nie słychać.
<laughs>
<laughs> A ty, Adrian, jak tam?
Bo pracuję. <laughs> O Jezus.
Bo ja tu cały czas widzę, ile ty tam masz zboża.
Wyrąbało mnie.
No ja pierd...
O. Adrian, co z tobą?
No, wyrzuciło mnie.
Dlaczego?
No, nie wiem.
Ja nic nie zrobiłem.
Ja też.
<laughs>
Przez pole sobie przyjadę. Ale... Gdzie wy jesteście?
Daleko, synek, daleko.
Ja pierd... Aha. Tu. Przejechałem to. Nie wierzę. Jestem koło biogazowni.
Matthew!
No.
Bo ty tu omijaki robisz. Dalej, jedź, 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 jedź.
Zmieści ci się to ziarno na przyczepy?
Wywaliło mnie z serwera.
Ale no, jak byłeś jeszcze na serwerze?
No, by się zmieścił.
No, a nie wchodzisz na serwer z powrotem?
Właśnie nie mogę znaleźć. O, mam.
Okej, akceptuję. Dobra, no to widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy po cięciu. Adrian niestety nie może się z nami połączyć z powrotem. Ma jakieś błędy. Nie wiadomo, co się stało. No Fuzos, tak jedziesz raz powoli, raz szybko.
Nie.
Pewnie ma lagi.
To są małe.
Albo kurde, mam tutaj drzwi zamknięte do pokoju i po prostu jest router daleko.
Duża ta łąka.
A no duża. Czymś krówki trzeba paść.
Ile jest krów?
50?
A to. Takie małe gospodarstwo.
Mefi, jak chcesz, to się zamienimy ciągnikami teraz, nie?
Jak ty chcesz, mi jest obojętnie.
No to chodź się zamienimy trochę inaczej. Będzie, jak pojadę trochę ja. Ja teraz z Zetorkiem, nie? On ma lipny tutaj skręt ten Zetor.
Wszystkie sezony mają lipne.
Ja on tak długo skręca, tak mozolnie, wiesz?
No.
I kto to pospawa?
Ci zaraz zatrąbię, ty.
No to słychać. Myślę, że nie słychać.
No człowieku. No patrz.
O kurwa.
Jak w Xerionie ten na Ardenach. Tam to był klakson, kurde. Wyprzedziłem jakiegoś pajaca.
A co? Ja nie mogę szybciej jechać. Jest tu licznik... Ta, 17 balotów. Gówno zrobiłem.
A, bo licznik jeszcze pewnie łapie...
No wiem, o co my.
No, co no.
Z 5 balotów chyba zrobiłem. Dużą pojemność ma ta prasa. 180 pewnie robi.
No, 180, no. Pojemność ma chyba ustawioną na 6000.
Trochę nieidealnie.
Ale co nierealnie?
No bo...
6000?
No.
Ale kto powiedział, że to jest 6 ton? To jest 6000 jednostek.
Co? No.
No to dlaczego nierealnie?
Nie wiem. To jakby 6 ton.
No bo to tak, kurde, dziwnie zrobili, nie? Że takie... Oni, brak odniesienia jest, oni tutaj powinni zrobić kilka jednostek miary w tej grze, a zrobili jedną.
No. No. To co w następnym odcinku?
Następnym?
Mhm.
Zbieranie balotów może. Chociaż nie, to zbieranie to może sobie zrobimy poza.
Poza odcinkiem, tak.
No, nie wiem, może jakaś uprawa właśnie.
Znaczy najpierw dokończenie koszenia.
Orka. No, tam dokończy się to i jakaś orka się przyda, nie?
No. No Valmet ma modorki, to jest ok.
Nie wiem, czy tu przypadkiem nie wszystkie mają motorki.
No chyba New Holland też ma. Proxima też. Chyba.
No tak mi się wydaje, że wszystkie mają, ale wyjdzie w praniu. Matthew trochę może utrudnione zadanie z tym rolowaniem tutaj, nie? Znaczy z wałowaniem, zgrabianiem.
Przecież go nie słychać. Już teraz w ogóle go nie słychać, nie?
<laughs>
Nie wiem, czy on coś mówi, czy nic. Matthew?
Chyba nic nie mówi.
Co?
O, jest! Nie, bo myślałem, że nie słychać cię totalnie.
Jeszcze jestem.
Paliwa trochę brakuje.
Ej, ty to pole prawie skończyłeś, kurczę, Adrian.
No tak. Dwa przejazdy chyba zostały.
No, właśnie widzę. Nie jest najgorzej. Myślałem, że pół zostało. Dobra, Proximka już jest wolna jak coś.
To do przyczep.
No, w sumie to nie, weźmiemy tego.
I Holanda.
No, New Hollanda albo Valtrę. Zależy, co tam przyjedzie pierwsze. Dobra, no trzeba by było zrobić jakieś podsumowanko.
To mów.
Co tu? O, trzeba zgasić ten kombajn. Albo w sumie skoszę to już do końca. No, tutaj jak widzicie teraz, akurat jestem na tym polu, które kosił Adrian. I ostatni przejazd muszę zrobić już za niego. Pole właśnie zostało skoszone już, jak widzicie. I co tam dalej? Aha, i obrobiliśmy łąki już do pełna, czyli przetrząśnięte są, zgrabione, sprasowane.
Prawie.
No prawie.
Już kończę.
Wystarczy jeszcze będzie zebrać i będzie tyle, jeżeli chodzi o łąki. No i myślę, że w przyszłym odcinku już będziemy mogli się zajmować uprawą ziemi.
I sprzedażą zboża pewnie.
No, sprzedaż zboża to tam poza odcinkiem zaraz się wywiezie i tak. No i to by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.
Hej.
Cześć.